O! Kamil.
Dzień dobry.
Zwany jako Seto, co nam powiesz na temat tej podróży?
Jest na razie ok, bo jesteśmy tylko w trójkę i nie hałasuje bardzo pociąg. Jeszcze mamy dalej dużo drogi przed sobą.
Tak. A tam jest taki bonkol. Bonkol, co ty powiesz o podróży?
Żeby się dłuży.
Aha. Robię pierwsze wrażenia z pokoju. Kamil, ale cię nie widać.
No to dobrze, ładne.
Niewyraźny jakiś jesteś. Podoba ci się?
O, Nitro przyjechał.
Jest tak.
Tak jest dobrze. A ci się podoba, Dawid?
Mi się podoba.
A mi się podoba, bośmy dostali pięcioosobowy pokój za cenę...
Ale nie mów na głos, bo przyjdą jeszcze na imprezę.
No.
Znaczy, no, nie, mały jest jednak. No, to tak. Siedząc przy tak zwanym tradycyjnym śląskim bōnkofyju, czyli kawie fusiastej, aczkolwiek wykonanej w Poznaniu, możemy powiedzieć, że dotarliśmy. Dotarliśmy, podróż była w sumie bezproblemowa.
Czekaj, bo sobie wydłubia oko.
<laughs> Bezproblemowa, ale no, nie spaliśmy w zasadzie w ogóle, także ten dzień może być generalnie ciężki. Co ty jeszcze możesz, Dawid, dodać?
Ja mogę powiedzieć tak, że za chwileczkę zobaczycie pewnie, co tam się znajduje w środku na targach PGA. No, powiem tak, no przechodziliśmy, tak szybko przeszliśmy, bo nie ukrywamy, że tak było prościej do hotelu. <laughs> No i żeby zobaczyć, co tam jest. No i wygląda na to, że jest dużo osób jak na VIP Day, na pewno więcej niż w tamtym roku i jest dużo więcej hal otwartych.
Tak.
No i a co będzie dokładnie, to pewnie zaraz się dowiemy, bo za chwileczkę jak wypijemy kawę, to idziemy zobaczyć, nie?
Stay tuned. To jest stan na piątek, godzina... Jaka jest godzina? Koło drugiej. Koło drugiej. Pusto. Bez mała. O. Dawid, co myślisz?
Żeby równo ukroić.
Witajcie, moi drodzy. Słuchajcie, na początku wam powiem, że zawsze mam taki wielki problem z robieniem materiałów z takich imprez, czy to jest PGA, czy to jest Pyrkon, czy to jest IM, po prostu to się wydaje, że człowiek sobie pojedzie, że nakręci, jest w porządku. Tylko teraz tak, co wam pokazać? Czy nagrać, można by było z takiej imprezy nagrać 20 godzin materiału i dalej bym nie wiedział, co pokazać. Czy mam zrobić kilka filmików krótkich, śmiesznych, czy jeden taki całościowy, ale dłuższy, w którym wam moje wrażenia opiszę? I poszedłem w tą drugą, że tak powiem, stronę. No i co? Byłem na PGA, było to moje trzecie PGA.
Bardzo tą imprezę lubię, zresztą wiecie, że jestem fanem wszystkich tego typu imprez. Było to moje trzecie PGA, byłem w piątek i w sobotę. No, jak można zobaczyć tutaj na przewijających się fragmentach filmowych, w piątek ludzi było o wiele więcej, o wiele mniej niż w sobotę, ale o wiele więcej niż w piątek w zeszłym roku. No i to zawsze lubię ten VIP Day, że można sobie tak połazić po letku, pokamerować, pospotykać się z ludźmi i nie obawiać się o bycie jakoś zmiażdżonym w tłumie. Ale wiecie, w ogóle o PGA jest o tyle ciężko mówić, że w zasadzie no, PGA z roku na rok jest jakby bardzo podobne do siebie. Nie ma tak, że dzieje się całkowicie coś innego, tylko no forma jest podobna, zawsze wiadomo, tam są jakieś inne stanowiska, inne gry są prezentowane, ale generalnie wszystko to skupia się wokół tego samego. Także mogę powiedzieć, że moje wrażenia są z roku na rok podobne, aczkolwiek tym razem są, jakby to powiedzieć, z jednej strony lepsze, a z drugiej strony gorsze, bo byłem o wiele bardziej zmęczony, ale jakoś tak to odebrałem to powiedzmy w lepszy sposób niż w zeszłym roku. Udało mi się jakby więcej stanowisk zobaczyć, porozmawiać z większą ilością ludzi, jakby tego wszystkiego tak bardziej powiedzmy doświadczyć. No i też mogę wam to w przeciwieństwie do poprzednich lat zaprezentować w o wiele lepszej jakości niż to miało miejsce wcześniej. Teraz jestem wyposażony w zaawansowany sprzęt, także generalnie mucha nie siada, nie ma wstydu.
Ohoho, mógłbym być teraz Dawidem z Nvidia Teamu.
Roztomili. Dawid już poszedł, Kamil już poszedł, ja jeszcze zostałem. Idę sobie zaraz kupić bilet, bo dzisiaj sobota. Ja już wracam, wczoraj nie było podsumowania, nie nagraliśmy podsumowania piątku, bo jakoś tak wyszło, że żeśmy wrócili i poszli spać od razu w zasadzie, bo trzeba było szybko wstawać, bo Dawid musiał tam dymać na scenę Twitcha na 10, już się zbliża 10. Ale co mogę powiedzieć o piątku? Bardzo pozytywnie. Bardzo pozytywnie, pomimo że to był VIP Day, to było dużo więcej ludzi niż rok temu. Pomimo tego, że trzeba było stówkę zapłacić za wejście, ludzi było całkiem dużo. Także powiem wam tak, że boję się tam iść dzisiaj. Boję się. Jeszcze nie widziałem, ile jest ludzi. Jeszcze nie mam żadnego info, ale już się boję. Już się boję. Przypominając sobie zeszły rok, jak pamiętacie, jak byliście albo jak widzieliście film u mnie, to była tak zwana masakra. Także no, co mogę powiedzieć? Sobota się zaczęła. Trzymajcie kciuki, a ja się ubieram i idę. W ogóle powiem wam, nawet nie chce mi się jakoś długo gadać o tym, bo to trzeba zobaczyć. Tego nie można pokazać dobrze na filmiku na YouTubie, tego nie można dobrze przedstawić na streamie, z opowieści, ze zdjęć. Trzeba pojechać i doświadczyć. Nie chce mi się nawet robić jakiegoś wartościowania Plusów i minusów, co mi się podobało. No były rzeczy, które mi się nie bardzo podobały, bo na przykład mam takie wrażenie, że jakby tego YouTube'a odciąć od tego typu imprez, to tam by była 1/5 ludzi. No wiecie, z jednej perspektywy dla niektórych to jest coś dobrego, dla innych ludzi to jest coś złego. Ale jednak jak się ogląda tych na przykład rodziców z dziećmi, czy takich ludzi, powiedzmy, w wieku, których nie posądzalibyśmy o granie, co jest złe, czyli powiedzmy 50 i starszych, którzy tam przychodzą, oglądają i się świetnie bawią, to jednak jakieś takie to w człowieku budzi bardzo, bardzo pozytywne uczucia i bardzo lubię, bardzo dobry jest klimat tych imprez, szczególnie PGA, bardzo sobie klimat tego typu imprez cenię i co wam mogę powiedzieć, jedźcie w przyszłym roku i zobaczcie sobie sami. Wróciłem do domu. Ani mi się nie chce gadać.